Dzień dobry, witam Was kochani. Ja w roli elfa najwyraźniej, bo jestem cała na zielono, prawie cała na zielono. I jadę na zakupy. Może już nawet świąteczne. Czemu nie? Może wpadną mi w łapki jakieś prezenty dla moich bliskich. Potrzebuję też kilku rzeczy. I ogólnie mam taki, powiedzmy, dzień wolny, bo trochę pracy jest, ale to tam pomiędzy tym wszystkim mogę wyjść z domu do ludzi. Tata poprosił mnie o dzień wolny z budowy, odbudowy, <laughs> bo chce jechać na ryby, więc tata już jest pewnie na rybach, a ja będę łowić, ale inne rzeczy, których właśnie potrzebuję. Niestety dzisiaj dostałam alergii i mam nadzieję, że mi się nie pogorszy. Wczoraj zjadłam coś na wynos i już mam całe oczy takie po prostu spuchnięte delikatnie i mam takie no nierówności jakieś, takie pęcherzyki delikatne, więc delikatnie się pomalowałam. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że po prostu nie będzie gorzej. Dobra, nie gadam już tyle, bo się zagrzeję. Poubierałam się grubo i lecę. Lecę i zobaczymy, co uda mi się kupić. Pierwszy punkt. Outlet w Sosnowcu. Jest bardzo świątecznie i na szczęście nie ma ludzi. To jest fantastyczne. Są pustki w sklepach, bo myślałam, że będzie raczej odwrotnie. Chyba kupię sobie płaszcz taki długi, puchowy, bo polowałam na Vinted, ale powiem Wam, że ceny też tam nie są najniższe, bo wiadomo, teraz zimno, więc ludzie wyprzedają, ale chcę coś fajnego, coś cieplutkiego i jak najbardziej długiego, żeby mi było ciepło. Chyba coś znalazłam, ale jeszcze poszukam, czy może coś innego znajdę. Marco Polo. Fajna, bo puchowa, ale za krótka.
Ale świątecznie. Kurczę, nawet tutaj gra muzyka. Mam nadzieję, że zaraz tego YouTube nie wyłapie. Niewiele tam wam kręciłam w środku, bo wszędzie tak głośno grała muzyka, taka normalna, wiecie, radiowa, że no nie mogę kręcić w takim momencie i gadać, bo od razu bym miała zdjęty film albo zablokowany, więc prawa autorskie wiadomo. Ale coś wam pokażę. Kupiłam płaszczyk o kurtkę, taką prawie do kostek. Jestem zachwycona, chciałam coś takiego mega długiego. I jeszcze w dużej promocji, no nie jest to puch niestety, ale za sto siedemdziesiąt tam coś złotych udało mi się kupić taką, wiecie, fajną, przyjemną, jakbym chodziła pierzynką owinięte, owinięta, a tak na tym mi zależało. Teraz kolejny sklep. Jestem w T K Maxx i muszę wam to pokazać. Tutaj są z kocimiętką. Takie fajne zabawki, ale to jest ekstra. Chomiczków. Taki domek. Genialne są te rzeczy w T K Maxie dla, zwie-, dla zwierzaków. <laughs> Może już coś znajdę tutaj fajnego na święta dla moich łobuzów. Święta to jest urocze. Pomysłowe z tymi pomponami. To też jest ładne. sześćdziesiąt dziewięć złotych. Śliczne. Jaki fajny myszek. dwadzieścia trzy. To tak w większości dziewiętnaście, dwadzieścia kilka złotych. W Sinsayu bardzo dużo świątecznych rzeczy. I takich do domu. Ładne to jest. Trzy dyszki. Jakie kubki. No to jeszcze na koniec Selgros. Tutaj lubię robić zakupy, bo są bardzo świeże rzeczy i pyszne. Dział z ozdobami świątecznymi jako pierwsze. Choineczki piękne. Zobaczmy, co tu jest fajnego. Może będzie coś do wianuszku dla mojej siostry. A może sama coś zrobię, jakieś D I Y w tym roku?
Poduszkę kupuję wełnianą, fajną, taki jasiek. I zastanawiam się nad kalendarzem adwentowym ze słodkościami. Patrzcie, jakie one są piękne, te z Lindta. Ślicznie wyglądają przede wszystkim, ale sprawdźmy co. sto dwa złote. Kurde, drogo. sto dwa złote, ten, ten trzydzieści. Już nie taki ładny. No, trzy dyszki. Chciałam z herbatami, ale powiem wam, bardzo podrożały. Może znajdę tutaj jakiś z herbatką. Tak jest jeszcze z Ferrero, ale też drogi. I Kit Kat. Ogólnie te z Lindt są piękne. Wszystkie rzeczy, prezenty, ale ceny też są piękne. czterdzieści sześć złotych. Kalendarz z Merci. Sześć dyszek. Tu jest jakiś baron. To z Wedla. I z Wedla już jest tani, ale ja z kolei jakoś nie lubię Wedla, no. Ale kalendarz jest, jest tani, dwadzieścia kilka złotych. Czy z Milki coś znajdziemy? Tu jest kinderków jeszcze. O, to jest fajne. Też jest kalendarz adwentowy. Taki, a gdzie tu są ceny? Ceny, ceny, halo? Nie ma, to są chyba za darmo. A na koniec MediaMarkt. Chcę zobaczyć, co można upolować na Black Friday, bo potrzebuję sporo sprzętów do szkoły, więc chcę się porozglądać, co by mi najbardziej odpowiadało. Kupiłam tylko kartę, więc vlogmasy mogę już kręcić. Hello, w dniu kolejnym, kiedy przyjechałam z tych zakupów, byłam tak nieprawdopodobnie zmęczona, że od razu po prostu wzięłam prysznic i poszłam spać. Dawno nie byłam na zakupach, więc zapomniałam, jaki to jest sport ekstremalny, ale chciałam wam pokazać w dniu kolejnym mój zakup. Szukałam bardzo długo właśnie takiej kurtki, która byłaby do kostek. Każdy mógłby to nazwać po prostu płaszczem, ale dla mnie to jest taka pierzynka, pierzynka z zamkiem i <laughs> na tym mi zależało. Plus chciałam, żeby nie była czarna i granatowa, bo mam dosyć wszystkich ludzi, którzy w chwili obecnej chodzą tylko na ciemno, nie mając sobie nic jasnego czy odblaskowego i są kompletnie niewidoczni na ulicach. Tym bardziej, że teraz miasta oszczędzają, nie zapalają świateł, więc chciałam coś w ogóle żywego, jakiś kolor. No ale no niestety niewiele mamy takich rzeczy w ofercie w Polsce, więc udało mi się kupić taki oto i w bardzo dobrej cenie. Jeszcze jest taki odpis, odpinany, żeby był taki bardziej sexy. E, no, to kupiłam go, słuchajcie, za jakieś sto siedemdziesiąt coś złotych z Only.
E, tu only. Więc jestem mega zadowolona. No nie jest to puch, ale za puch musiałabym zapłacić tysiąc pięćset złotych minimum. E, tym bardziej tak długi płaszczyk, więc może nie teraz, może za rok, za dwa. Jędruś, proszę nie zrzucać. Nie zrzucamy karmy, nie. A ja teraz lecę do kina, więc jestem taka świeżo wypluskana, jeszcze mam rumiane lica, czapa, wygodny dres, właśnie pierzynka i lecę na listy do M. Mamy już prawie początek vlogmasów, słuchajcie, więc trzeba się wprowadzić w nastrój. Listy do M pięćdziesiąt. Szybkie podsumowanie listów do M pięćdziesiąt. Powiem wam, że dobrze się bawiłam. Uśmiałam się, wzruszyłam się. Całkiem przyjemny film. Wydaje mi się, że lepszy niż poprzedni. Ale może to być tylko moje takie odczucie, bo potrzebowałam tego wyjścia do kina i takiego fajnego klimatu. Ja się dobrze bawiłam. Jeżeli widzieliście film, to dajcie znać w komentarzach poniżej, co wy o nim sądzicie. Hello, ekipa. Dwie sztuki kotów. Dwie sztuki. Proszę bardzo do środka, proszę bardzo do środka. Do środka, koteczki. No, Drula, co ty robisz? <laughs> No dlaczego musiałam przewieźć? Co ty jesteś za uciekinier? Kto jest takim uciekinierem? No co wy? Ciekawi świata, tak? Cześć. Cześć, Stefancie. Ale... Czy ty musisz być taki zazdrosny? Stefciu! <laughs> Stefci teraz przykro będzie, wiesz? Będzie jej przykro, zobaczysz. Gdzie ty jesteś? Idź do Stefci, idź do Stefci. No ja wiem, że ty się cieszysz. Już wróciła. Wróciła. Chodź. Kociu. Kociu. Chodź, Stefciu, moje myszki. Jędruś. Myszka. Chodź do mnie. O, to, to jest zatrwa... No. Udusić to mało. Udusić to mało. Zazdrośniku. On jest taki zaczepny. On uważa, że po prostu tylko on mnie może witać. Tylko on jest taki szczęśliwy, zadowolony.
Zazwyczaj mam dwie ręce. Daję właśnie... Daję Stefci. Cześć, myszko. Cześć. No i widzisz, takie to straszne, że ona się też będzie tulić. Zazdrosny bracichu. Zazdrosny bracho. Ja wrzuciłam, aparat się rozładowuje. Film był super. I tyle. <laughs> Taki tam Przedvlogmas, vlog z zakupów, bo u mnie to jest rzadkość, więc mam nadzieję, że dobrze się na tym vlogu bawiliście razem ze mną. A już niedługo będziecie nas mieli codziennie. Więc do zobaczenia. Pa, pa. Idę spać.